Odważny ten Guillaume.
Palmerin dbał o jego wychowanie. To jego krewniak.
Wolniej. Swoją drogą ciągle nie mogę się przyzwyczaić do waszej rycerskiej mowy. I do tego, że raz mówicie kwieciście, a innym razem zwyczajnie.
Jesteśmy błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej pani. Gdy występujemy w jej imieniu, zobowiązuje nas tradycja. Nie ma nikogo? Pewnie już zabrali ciało.
Rozejrzyjmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyli. Podkute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Chodź, zobaczymy, gdzie poszli. Szli wzdłuż linii wody.
Może ciało leżało na brzegu.
Trupojadni, ostrożnie! Zwabił je zapach krwi. Szukajmy dalej. Wszystko, co niesie nurt, osadza się na tej płciźnie.
Tak, strasznie tu cuchnie.
Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się. Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się. Tu przyczepione były sieci.
Widzisz ślad po łodzi i odciski stóp? Odpłynęli stąd. I to niedawno. Wyciągnęli z wody sieci i pocięli je. Krwi jest dużo, więc pewnie zwłoki były poćwiartowane.
Potem zanieśli porąbane kawałki do łodzi i odpłynęli.
Jedwabna chustka z monogramem.
Co teraz?
Ciało rzeczywiście spłynęło z nurtem rzeki i zatrzymało się w sieciach. Wiemy, że gwardziści załadowali je do łodzi i gdzieś zabrali. Musimy ustalić, gdzie trafiło ciało. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać.
Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom. Oni będą wiedzieli, dokąd popłynęła łódź. Zapytajmy ich.
Zdaje się, że mamy widownię.
Dziwisz się? Miejscowi będą opowiadać jeszcze swoim wnukom o dniu, w którym z sieci wybierano poćwiartowane zwłoki. Gawie ci pospólstwu.
Jeszcze jedno. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem DLC. Mówi ci to coś?
Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii.
Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś?
Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności. Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem. A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości.
Co? Wielu miał wrogów?
O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać.
Dobrze, porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody.
Niebawem będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór.
Przecież ledwie co wróciłeś do Toussaint.
Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia. Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę. Gdy już obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anarietty.
Anarietty?
U księżnej pani, zapomniałem się. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość.
Na te bestie to najlepszy będzie Wiedźmin.
A oto kuroliszek.
No ale patrz pod nogi!
Zaglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Nigdzie w Toussaint nie zjesz lepszej zupy z raków.
To jej miłość jakiegoś zabijakę z północy ściągnęła, żeby bestią się zajął.
A co, u nas śmiałków niedostatek?
Skąd? Ale żeby pokonać bestię, nie starczy odwaga i pewne ramię. To nieczysta siła. Tu Wiedźmina albo czarodzieja.
Na honor! Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet?
Nie inaczej, panie de Peyrac-Peyran. Długo was nie widzieliśmy.
Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również.
Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raków?
No, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone.
My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię.
Zaprosiliśmy do stołu dwóch ludzi, ale jako że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia?
Nazywam się Geralt.
Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac-Peyran.
Dajcie już spokój z tymi docinkami. Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii.
To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło. Gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone.
Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie.
Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali?
Na drugi brzeg rzeki. Przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie.
Co? Przecież Corvo Bianco to włości barona Rossela. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje.
Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana.
Kto to był? Ta kobieta, która wyszła. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła.
Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być!
Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych. Wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossel siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro.
A mówiłem Rosselowi, że w końcu się doigra. Ile można jechać na dawnej sławie bohatera? Wierzyciele w końcu się połapali, że nici z obietnic.
Cóż, takie czasy. Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów.
Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów.
Mówi się, że bestia jest karą bogów.
Rycerze odwracają się od dawnych obyczajów i z obrońców księstwa zmieniają się w liczy krupy.
Jak ja ci zaraz...
Niech mówi.
Księżna kupczy tytułami i wynosi do godności grzeszników. Zeszliśmy z drogi cnoty. Straciliśmy łaskę bogów. Wtedy bogowie zesłali na nas dopust.
Nie słuchaj tych bredni, Geralt. Pewnie zasłyszał je u jakiegoś ulicznego wieszcza.
Po prawdzie tych wieszczów wysypało ostatnio jak ulęgałek. I wszyscy powtarzają to samo.
Dziękuję za gościnę, ale na mnie już pora. Pójdę obejrzeć ciało.
Corvo Bianco jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz.
Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki.
Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych. Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu.
Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie i powodzenia, Miltonie.
Co dziś macie w planie? Wina, chlanie i dudkanie?
Dokończę pasztet i już się zbieram.
Zajęta jestem.
Oczy widzą, uszy słyszą, usta milczą.
Co dziś macie w planie? Wina, chlanie i dudkanie?
Zawsze można je zastąpić.
Raka zastąpić rybą, błagam. Co dalej? Wino wymienisz na ocet? Sympatyczni z was ludzie, Nordlingowie, ale na kuchni to się w ogóle nie znacie.
Pokaż, co tam masz na stanie. Słyszałeś jakieś plotki? O czym mówią rybacy?
Że jakiś Nordling chce zastępować raka okoniem.
Pytam zupełnie poważnie.
I do tego bez wyczucia. Ja swoich klientów nie podsłuchuję, a już na pewno nie powtarzam tego, co usłyszałem.
Skoro nie będzie mi dane zjeść waszej słynnej zupy rybaka, to może...
Myślałem, że znam już wszystkie karty do Gwinta, ale myliłem się. To musi być jakiś unikat. Na drugiej stronie jest adnotacja, podpisana przez hrabiego Monnier. Zaproszenie na turniej. Ciekawe.
Co to? Tak, mistrzu.
Co dziś macie w planie?
Ech, co za czasy.
Wina, chlanie i dupkanie?
Książęcy urzędnik szuka pomocy. Pewnie będzie można dobrze zarobić.
Biały wilk we własnej osobie.
Co dziś macie w planie?
Że w kamieniołomie w biały dzień spadła z nieba krowa? Cudem nikt życia nie stracił.
Słyszałam.
Niewiarygodne.
Co dziś macie w planie? Wina, chlanie i dudkanie?
A chuj z tym wszystkim.
Dokończę pasztet i już się zbieram.
Wolałbym zupę.
W żyłach tu są płynie SS. A! No ale patrz pod nogi!
Ła, patrzcie!
Ty mnie oczu nie zamydlisz, Wiedźminie. Widzę, żeś zabijaka.
Skończmy to. Odgłosy walki. Muszę się pośpieszyć.